Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Rafta. No to co? Lecimy. Na tym odcinku zabiłem rekina i odkryłem wyspę, na której jakiś orłogryf rzucał we mnie kamieniami. Dziki mnie chciały zjeść i lamy. I były tam lamy. Więc nie mam zamiaru tam wracać. Zrobię sobie linę i chciałbym zrobić skrzynkę, tylko zrobię to jakoś wyżej może. Da się jakoś wyżej to. Albo to. 10, a to ile trzeba? Zrobię to. Linę. A mogę zrobić jeszcze mały skrawek tego. Ulala. Płatki. Plastik. To na razie nie, to nie, jeszcze nie robię skrzynki. Potrzebuję, bo chciałbym zrobić chyba mały skrawek ziemi albo żagiel, ale chyba najpierw zrobię mały skrawek ziemi. Do niego potrzebuję lin jeszcze tylko. No tam myślałem, że więcej rzeczy będą potrzebne, a to tylko tyle. To jest, okej. Mam. Oj, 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 szybko, szybko, szybko. Szybko, duża paczka. Co to było? Lina. O, to zaraz podniosę. Tutaj może takim w tym miejscu będzie git. I co tu można dać? Nasionka jakieś? Coś? Cokolwiek? Ziemniaka? Jestem ziemniaki. Jak zjadłem wszystkie? Interesowałem się zjadłem ziemniaki? Nie! Nie! Tylko nie, nie, no następny ten. Będzie mi potrzebne więcej plastiku niż... Kurde. Potrzebuję plastiku. Oni się gotuje. Tam jest plastik. Nie, nie, nie weźmy tego. Albo to jest plastik. Prawda? Będzie plastik? Tak. Ile potrzebowałem jednego? O, tu jest plastik przede mną. Dobra. I skrzynkę od szczelina.
Gdzie jest przód, a gdzie tył? Tu jest przód? Tak. To robię w tym miejscu i tu włożę. To nie potrzebuję, znaczy, na razie nie będę potrzebował tego. Tych mam dwa. To się kończy zaraz. Na razie tyle. Co miałem zrobić? A, jeszcze... O, żagiel chciałem zrobić. Potrzebuję 12 pal, znaczy tych liści palm. Sięgnie jakikolwiek? Nie. Jezu, ile ten... A, bo on się nie gotował. Trudno. A, zjem dwa od razu. Tu jest deseczka. Mam jakiś plastik? Nie, nie mamy. Chorągiewka. Pościel, wiosło. Żagiel by mnie teraz interesował. Może jakoś bym szybciej uciekał przed rekinem i bym tak szybko nie łapał mojego statku. Nie niszczył go aż tak. Będą 3. O, idealnie. Jeszcze 8 teraz. Teraz 8. Może jakaś beczunia. Może jakaś beczunia. Tu jeszcze jest liść. Okay. I dam radę? Jest beczunia. Co ciekawego w beczce? O, liść. Więcej liści. Ta paczka. Coś fajnego. Obraz. Potrafię obraz. Lala, na pewno zrobię obraz. Na 100%. Jeszcze mi się przyda, na bank. Op, dam radę? Dałem radę, okej. Mogę zrobić żagiel. Jeszcze beczkę przy okazji. Dobra, sama doleci. Linę, okej. Żagiel. Jak się go stawia? W jaką stronę jest? Zdejmuję ten, bo nie widzę jaką stronę.
Ale buja statkiem. Już do tyłu pójdę, żeby zobaczyć ten szlak. A, w tą stronę ma być. To postawię go tutaj. A. Nie. No ha, rekinie. O. Trzymaj R łagodnie. O, łagodnie. Jak chcę iść tam, to tam. Jak chcę iść tu. A jak chcę wrócić, to co? Wracam je? Nie, nie wracam je, szkoda. Tam chcę iść. Idę w tamtą stronę. Nie no, ten żagiel jest kozacki. Mogę... No, wiedziałem, że dojdziesz tu. Mogę robić takie rzeczy, jakich jeszcze nie robiłem. Na przykład obracanie się bez tego, bez wiosła. Mogę... Nie, nie mogę obrócić sobie tego. Tak, to było najlepsze na razie, co dotąd zrobiłem. Przynęta na rekiny to jest surowy okoń i śledź. Przynęta na... A czy ja chcę przynętę na rekiny, skoro one nic prawie nie dają? Nie. O, ja wiem, co ja chcę zrobić. Chcę powiększyć... A, nie mam plastiku. A tu nie ma nic na tej... Nie, nie zwijaj się. Tamtą stronę bardziej. Szybko. Zaraz odwodnię. Okej. W tą stronę bardziej. To. O, tak. Nie no. O, wraca. To idzie w tą stronę? Tak, idzie w tą stronę. O, a teraz nagle w tamtą... No, teraz nagle z tamtej strony płyną beczki. A stąd nic nie leci. Czemu? Dlaczego? O, dam radę? Jest, dam radę. To było w środku. Plastik i kamień. I liście. Może jeszcze jeden plastik, powiększę sobie jeszcze bardziej na wyspę. No, nie ugotowało się to nadal? Nie gotuje się w ogóle to mięso.
Nie widać nic a nic. W tą stronę. Bardziej w tą, do przodu po prostu. Płynie do przodu. Nie no, rekin zaraz znowu będzie na mnie nie atakować chyba to robi. O, co się stało? Nie wiem, jakiś... Co się stało niby? Wszystko jest na miejscu. Nie wiem, nie idzie. O, buraczek. Pięknie, pięknie. Dobra. To na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnym. Cześć.